Najnowszy sondaż Ogólnopolskiej Grupy Badawczej pokazuje, że walka o urząd prezydenta będzie starciem pomiędzy Trzaskowskim i Nawrockim. Rafał Trzaskowski, kandydat KO, prowadzi z 34,11% poparcia, ale Karol Nawrocki, popierany przez PiS, jest tuż za nim, zdobywając 30,76%. Różnica wynosi zaledwie 3,35%. To pokazuje, jak wyrównana jest stawka. Na trzecim miejscu Sławomir Mentzen z 14,32%. Konfederacja od wyborów do Sejmu zwiększyła swoje poparcie aż dwukrotnie. Dalej Szymon Hołownia z Trzeciej Drogi z 5,43%. Magdalena Biejat z Nowej Lewicy notuje 3,72%, a Adrian Zandberg z Razem 3,37%. Oboje walczą o uwagę wyborców. W drugiej turze wyborów każdy głos może przeważyć szalę, a frekwencja zapowiada się znowu wysoko. Kogo popierasz w tej walce? Daj znać w komentarzu. Potrzebujemy waszego wsparcia, by dalej niezależnie analizować politykę bez wpływów zewnętrznych. Każda pomoc ma znaczenie. Kliknij w link i wesprzyj nasz rozwój.